Cześć Wam, witam serdecznie. Tak, co dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy, to znaczy jest czas na projekt, na który ja już powiedzmy, nie, nie powiedzmy, no naprawdę już prawie dwa lata czekam. Ja, dlaczego ten projekt chcę zrobić? Najpierw pogadamy, co ja. co w ogóle będę robił? Tak, tu jest miska olejowa z normalnego Volkswagen, ale ja wiem, że w Mercedesie, w BMW'ce też takie podobne miski używają, gdzie się nie używa uszczelki. Ja często obserwuję, że właśnie ci ludzie, co taką miskę wymieniają, za dużo silikonu dawają. Tutaj właśnie na tą miskę olejową Volkswagen. Mi się wydaje, że Volkswagen mówi, że jak się ma właśnie tą puszkę albo ten silikon, że 3 milimetrowa taka y, y, żmija, glizda, nie, 3 milimetrowa glizda musi tutaj właśnie na to być położona, a ja obserwuję czasami, że ludzie robią centymetr albo dwie glizdy dawają i to jest bardzo problematyczne, bo ten y, silikon, co on musi naprawdę uszczelnić jak te metale się dotkną, to tam są takie malutkie, nie wiem, 0,1, 1 setna są może odstępy pomiędzy dwoma metalami i to musi być uszczelnione. Reszta silikonu jest wyciskana na zewnątrz. I tu jest już ten problem, że dużo silikonu, nawet jak się zrobi 3 mm taką glizdę, że to nawet ten silikon się wypycha do środka do wanny olejowej i na zewnątrz, wewnątrz i zewnątrz. I jak, ale się właśnie za dużo tego silikonu da, to za dużo wejdzie do wanny olejowej. Jak będą duże takie kropelki, to pompa olejowa zacznie je wciągać i yy, nie, będzie, nie będziecie mieli ciśnienia oleju. I co dzisiaj robimy? Mam dwie miski olejowe. Jedna jest tam właśnie w regale, jedna jest tutaj. Jedną płytę. Plexi, nie wiem jak się po polsku nazywa to też plexi plexi chyba nie po polsku już przygotowałem z dziurkami my będziemy właśnie uszczelniać tą miskę na tej płycie plexi jedną uszczelnimy prawidłowo a jedną uszczelnimy to do tej płyty nieprawidłowo to znaczy po pierwsze damy za dużo silikonu a po drugie, jeszcze damy silikon nie na wewnątrz dziur, bo aha, dużo ludzi się mnie też pytało: Hej, dlaczego jak ty tutaj dajesz silikon, dlaczego dajesz tylko od środka? Dobra, dla dużo z Was jest to logiczne, że trzeba od środka dawać, bo jak olej tutaj do dziurki wejdzie, no to będzie kapało właśnie ze śruby, że nie można na yy, yy, zewnątrz, i no wewnątrz trzeba właśnie dawać ten silikon. I yy, my zrobimy tak. Że połówkę tej miski zrobimy na zewnątrz, a drugą połówkę damy za dużo silikonu. Tak yy, zro, zrobimy po prostu tak, jak ja to już też na YouTubie widziałem, albo jak moi praktykanci właśnie w robocie, jak oni to kleili, bo nie chcieli, żeby to było kiedyś nieszczelne. I lepiej więcej niż mniej. Nie ludzie, tu jest inaczej. Lepiej mniej niż za dużo. Tak, zaczynamy pracować. Robimy do tej drugiej, yy, do tego drugiego pleksi. Dziury będziemy wiertać? Jak wywiertamy dziury, to przymocujemy te śruby, właśnie tą miskę olejową do pleksji. Uszczelnimy, wlejemy wody do środka i, będziemy, i obejrzymy sobie, czy będzie nieszczelne, jak się źle przyklei, jak się za dużo da. I co się w ogóle stanie, jak się za dużo, właśnie tam do środka e, e, silikonu da? Czy on, może nawet by do pompy olejowej mógł e, e, wlecieć i zapchać pompę olejową? Startujemy. 就是。 Ludzie, widzieliście, jak fajnie się rozdzielał właśnie ten silikon tutaj yy, yy, na tych uszczelkach? I muszę Wam powiedzieć, naprawdę na niektórych miejscach, że prawie w ogóle silikonu nie ma. Zobaczcie sobie, jak fajnie. Ale to wygląda, co? Taki projekt. Tej ludzie, ja już tak długo na to czekałem, prawie dwa lata czekałem, żeby to zrobić, i już muszę Wam powiedzieć, że naprawdę cieszę się, że wreszcie się udało. Um, w tym razie właśnie tutaj położyłem, może to były może 4 mm. Powinno być 3, ale 4 mm mi się wydaje, że położyłem. Na początku, przy starcie, miałem trochę problemy, ale to zawsze tam jest. Wiecie, weźmiecie tą puszkę do ręki i najpierw musicie się. Trzeba, trzeba się najpierw tak douczyć trochę, żeby porządnie to kłaść, żeby porządną prędkość dostać. I ja też wcześniej nie testowałem. Ja od razu do wanny podeszłem i od razu dawałem czadu, nie? Yy, tak. Ja tutaj widzę, właśnie akurat ten silikon się tak fajnie rozdzielił, że nawet myślę. Że, jak się właśnie w tej innej wannie olejowej, co my zaraz będziemy kleić, jak będziemy na zewnątrz dawać ten silikon, to mi się nawet wydaje, że to będzie szczelne, bo ten silikon tak fajnie się rozdziela. Naprawdę. Tak fajnie się tutaj rozdziela, nawet pomiędzy śruby, gdzie muszę powiedzieć, niektóre, niektóre śruby, ok, są, nie, nie są naprawdę uszczelnione. Na przykład, tutaj, jak tutaj sobie obejrzycie. Ta właśnie całkiem po lewej, tutaj, Uu. że tam naprawdę silikon nie doszedł aż do gwintu, i mi się wydaje, że jak na zewnątrz będę kleił, że to wtedy będzie tam nieszczelne, a tą drugą końcówkę jak będę kleił yy, yy, za grubo, tak jak dużo ludzi co widziałem, że tak robi za grubo to mi się wydaje, że będą kawałki do wanny olejowej wpadać, to znaczy nie będą wpadać, bo my nie mamy właśnie oleju, nie mamy tam żadnego ruchu, nie będziemy mieli, ale duże kawałki będą w środku wisieć. Już tutaj nawet, jak te 3-4 mm, co ja tu zrobiłem, że, yy, co ja przykleiłem, to, to już widać, jak dużo tego silikonu do wanny olejowej, do środka wleciało. Bardzo dużo muszę powiedzieć, bardzo dużo, że ja bym nawet powiedział, starczyłby nawet milimetr silikonu. Ten, ten, ten ta gliza milimetrowa wystarczyła Dobra. Na bok startujemy robić drugą wannę olejową i klejmy niewłaściwie, właśnie tak jak się nie ma robić. Startujemy. We'll <laughs> Tak, ludzie, i gotowe. Wanna olejowa, miska olejowa jest przyklejona. I muszę Wam powiedzieć, po pierwsze, jeden wynik jest, co mi się w ogóle nie podoba. To znaczy, jest wynik, którego ja nie oczekiwałem. I to jest ten. Tam, właśnie, gdzie ja na zewnątrz kleiłem, to naprawdę ten klej weszedł do środka i uszczelnił otwory od śruby. Tam, ale, gdzie ja dałem za dużo silikonu, O, to wygląda naprawdę bardzo źle. Yy, I to jest też powód, dlaczego silniki też mogą się popsuć, bo tutaj kawałki mogą odpadnąć, wlecieć do, do, do miski olejowej i pompa olejowa, jak wciąga właśnie olej, tam jest sitko, do tego sitka mo mogą te kawałki właśnie wpadnąć i są nieszczelne. Tak, zobaczymy to sobie z pobliżu. Tutaj teraz ten dół, tu jest właśnie to jest ten kawałek, gdzie kleiłem tylko na zewnątrz i widzicie, naprawdę do każdej dziury doszło yy, doszedł silikon. Obrócimy. To jest właśnie druga połówka. Tutaj kleiłem właśnie za dużo. Od środka, od wewnątrz i zewnątrz dużo za dużo silikonu dałem, i tutaj bardzo dobrze widać, jak dużo silikonu do środka, do miski olejowej wchodzi. I to są właśnie kawałki, które się poluźnią, bo w misce olejowej, to wszyscy wiemy, że tam jest. Praktycznie storm w środku. Jak samochód leci, jak silnik leci, to ten olej właśnie się tam yy, yy, cały czas pracuje i on może właśnie odciągnąć trochę tego silikonu, przez to właśnie, że ten olej tam kapie i cały czas się rusza. Odciągnie silikonu i wciągnie do pompy olejowej i zapcha właśnie te sićko. Tak, tak tutaj tego się nie robi. Tak tutaj to jest to, jak się właśnie to Prawidłowo powinien robić. Zobaczymy sobie jeszcze raz. Oboje, jak wyglądają. No, i tak wygląda. Nie, tutaj widzicie, to jest właśnie ten kawałek, co za dużo było. Tutaj jest idealnie. Tutaj, może nawet troszkę za dużo, muszę Wam powiedzieć. Mogłem troszkę mniej dać. Ale nie liczyłem się, bo ja takiego czegoś jeszcze nigdy nie, sam jeszcze nigdy nie widziałem takiego czegoś. Mogłem troszkę mniej dać, naprawdę tutaj by, mi się nawet wydaje, że starczyłby, gdyby się tylko milimetr dało. Milimetr silikonu wystarczył, a tutaj dużo za dużo. Ten kawałek tutaj odtąd, jak to się zacznie poluźnić, do miski olejowej wleci koniec ze silnikiem. Następny krok, co będziemy robić? Ja jeszcze mam dwa sensory. Ale one są w domu, nie są tutaj, właśnie w garażu. Zapomniałem w domu, ja chcę sprawdzić, czy oboje miski olejowe są szczelne. To ja bym powiedział, to będzie parę dni trwało. Trzeba zrobić tak. Wyjmiemy te miski, oboje obrócimy na głowę i położę gdzieś tutaj we warsztacie, położę na, na podłogę. Bo teraz akurat jest czwartek, piątek się przygotowuje, bo właśnie jadę do Zaksa. Yy, oni tam sprzęgło dla mnie mają i taki mam tam no, spotkanie z nimi yy, i w tym czasie to właśnie piątek, sobota, niedziela te miski będą tutaj we Warszawie leżały. Wody napełnimy tutaj do środka i w poniedziałek jak przyjdę, obejrzymy sobie czy gdzieś wody brakuje. I to by było wszystko. Powiedziałbym położymy na ziemię i wlejemy wodę do środka. Startujemy. Cześć, wróciliśmy, cztery dni minęły, ja chciałem normalnie czekać y, trzy dni, ale cztery minęły, bo y, wczoraj był poniedziałek, y, zaspałem, zasnąłem i y, nie miałem czasu, żeby wieczorem przyjść. Dzisiaj też już prawie bym przespał, albo y, nie, nie udało mi się do garażu wejść, ale wiecie co, jest w nocy, obudziłem się, powiedziałem, ach, i tak już nie będę północy spał, zobaczymy sobie, co się stało z wanną olejową. Tak. Tutaj mamy nasze dwa modele i muszę wam najpierw powiedzieć, są szczelne, nic się nie stało, nawet jak się źle, ta jedna jest źle klejona, to jest ta tutaj, ta jest dobrze klejona, oboje są szczelne, nic się nie stało, szkoda, ja naprawdę oczekiwałem, że, yy, yy, że ta właśnie, co ja źle skleiłem, że będzie nieszczelna. Tak, zobaczymy sobie to wszystko. Ja już to trochę ruszałem, dlatego tutaj może być, że gdzieś kropka wody będzie, ale cztery dni właśnie te wanny olejowe leżały tak na, na ziemi, na podłodze i nie było ani kropelki wody ani na ziemi, ani tutaj na pleksji, na szkle nic się nie zbierało. Tak. Tak wygląda. No. Tu jest druga. Ale może trochę przybliżymy, co? No i tak. Tu jest właściwowo klejone właśnie. Widać, że to wszystko się fajnie rozdzieliło, rozdzielone jest. Tutaj może widzicie, że kawałki pływają, ale to jest po prostu brud z wody, bo ja to z wiaderka brałem, który na dworze stoi. Tutaj za dużo kleju, tutaj klej tylko na zewnątrz klejony jest, też szczelny. Naprawdę, naprawdę oczekiwałem się, że tutaj właśnie woda będzie bokami wylatywać, albo nie bokami, tylko przez te otwarcia od śruby, ale jest szczelny. Ludzie, naprawdę, niespodzianka dla mnie, niespodzianka dla mnie. Ja zawsze myślałem, że takie coś tutaj nie będzie trzymało i że będzie nieszczelne. Zobaczymy sobie to jeszcze raz z pobliżu, jak to wygląda, jak się wysuszyło. Położę to na ziemię. No i tak, jak skleicie wannę olejową właściwowo, to tak będzie to wszystko wyglądać. Tak to wtedy wygląda, że troszkę kleju na zewnątrz, troszkę kleju jest na wewnątrz, bardzo dobrze wygląda, fajnie wygląda. Fajnie, prościutko, wszystko jest rozdzielone. I y, oczywiście też szczelne i widzicie nawet na tych miejscach tam, gdzie śruba jest dokręcona, tam prawie nie ma kleju, nic nie ma tam kleju i y, to odszczenia, że tu naprawdę normalnie jeszcze dużo, dużo mniej silikonu mogłem nasmarować. Tak, idziemy do drugiej miski. Tutaj jest ten kawałek, gdzie tylko na zewnątrz kleiłem, tu się zaczyna, to kleiłem właśnie na zewnątrz, za śrubą, tak, i tutaj na zewnątrz. No i to wtedy tak wygląda. I jednak, nawet jeszcze klej się dostał przed śrubę, nawet jak tylko klej tutaj, właśnie z tyłu kleiłem, i tak się wcisnął tutaj aż do przodu. Tak, tu się zaczyna, gdzie dałem za dużo kleju. Dwie takie y, żmije przykleiłem na zewnątrz i wewnątrz, dużo za grube. I zobaczcie sobie to tutaj, ile tego kleju tutaj jest. No i tutaj właśnie jest problem, że ten klej, co tutaj wystaje, to teraz ino tylko leżało na podłodze. Jak naprawdę teraz tutaj olej jest w środku i cały czas się kręci, to może być, że z tego kawałki odlecą i wam pompę olejową zapchają. Tak. No i tak to wygląda. Dotąd idzie. Tu znowu. To już pokazywałem wam. Zobaczymy sobie tą żmiję, właśnie co kleiłem z tej strony. Dużo, dużo za grube. Dużo wychodzi. Palcem się raz na czas dotykało, bo za dużo kleju było. I tutaj też widzicie: wszystko tak rozsmarowane, wszędzie poklejone. Yy, palcami podotykane, bo po prostu źle, za dużo kleju było na, z, yy, na zewnątrz, której się palcami właśnie dotknęło. Tak, oby, zobaczymy sobie. Tutaj właśnie tak jak to powinno wyglądać i tutaj muszę Wam naprawdę powiedzieć, bardzo ładnie mi się udało. Takie malutkie kawałeczki wychodzą na zewnątrz. Malutkie kawałeczki. Troszeczkę tyle, ile się należy. Tutaj to samo. Bardzo ładnie, bardzo prościutko. I tak samo też tutaj. No, i tak. Taki malutki eksperyment z mojej strony. Trochę szkoda, naprawdę mi jest szkoda, że się nie udało. To znaczy, eksperyment się udał. Wiemy, co się dzieje, ale szkoda, że ta jedna wanna olejowa nie była nieszczelna. Ja bym naprawdę myślał, ja naprawdę się oczekiwałem, że ona będzie przepuściwać wodę. A na tych miejscach, co za dużo kleju dałem, to myślałem naprawdę, że tam kawałki takie będą wisiały i we wodzie, że będą tak pływały. Nic z tego się nie stało, tak. Ale jest też taka jedna rzecz. Te warunki, które ja tutaj miałem, to były oczywiście idealne. Nakleiłem klej i szybko od razu na szybę przykleiłem. Że to trwało może, nie wiem, tam 20 sekund może, pomiędzy klejeniem i na szybę dać, nie? Jak naprawdę się teraz takie coś będzie robiło w warsztacie. To, yy, to czasami miną tam 5 minut, 7 minut, i to już zaczyna ten silikon właśnie twardnąć. I tu jest właśnie ten problem, który może yy, się stać, jak ten silikon zacznie twardnąć, To na niektórych miejscach bierze taka gruba skóra, że jak się go przyciśnie, właśnie do miska olejową, do silnika i się zacznie dokręcać, że potem ta skóra, co już stwardnie, że ona yy, yy, na niektórych miejscach zacznie pękać, ale nie na wszystkich miejscach. I to właśnie wtedy może być problem, że ym, że jak ta skóra zacznie na niektórych miejscach pękać, że potem naprawdę takie glizdy potem do środka, na, na, na wewnątrz na albo na zewnątrz będą wychodziły i wtedy mogą tam właśnie pływać. Ale to jest tylko taka teoria. Nie wiem, może by był jeszcze tak yy, yy, może będzie moment, gdzie to będę kiedyś testował, że dam jeszcze jedną wannę olejową, że może bym uszczelnił, co dam bardzo, bardzo mało, może taką milimetrową glizę, taką bardzo ciut, chudziutką glizdę, taką y, kleju. A tą drugą to bym kleju może dam normalnie, ale będę czekał 5 minut, albo może nawet 10 minut, aż ją przykleję. I wtedy by się obejrzało, co się stanie, jak zaczniemy to właśnie przykręcać. To znaczy jeszcze raz taki test, ale właśnie y, z takimi może pomysłami, co wy mi może dacie, powiedzcie mi. Jest, jaka możliwość jest? Jaki błąd można zrobić, że taka miska olejowa, jak się będzie na nowo od, yy, przyklejać, że ona będzie nieszczelna? Jakie błędy się dzieją? Bo po, yy, jest naprawdę tak, yy, jak yy, auto jest na podnośniku i trzeba miskę olejową właśnie przykleić. To tam wiecie, jest w drodze, tłumnik, yy, yy, pompa olejowa, właśnie ten co tam. Schodzi. Czasami kropelka oleju na to kropnie, znowu y, y, skorbowodu na, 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 na tą uszczelkę. Y, potem jest te zawieszenie całe czasami to w drodze jest. I że jak się chce założyć, to potem się rozsmaruje trochę tego kleju. Że nie, nie wiem, są różne powody. Jak będziecie mieli y, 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 jakiś pomysł albo interes na jakimś widele, dajcie znać, żeby z tymi wannami olejowy, olejowymi jeszcze raz zrobić. To ludzie, po prostu napiszcie na dole, dajcie mi znać, jakie problemy wymieliście właśnie z takimi miskami. Mogę ją, mo, może będę mógł tą, y, tą, tą sytuację problematyczną tutaj zasymulować z tymi właśnie miskami, które ja tutaj mam. Dobra, to było wszystko na dzisiaj, ludzie. Dzięki, że się patrzyliście. Czekamy na następny film, jak będzie Daniel naprawiał. Ludzie, pozdrawiam, was, do widzenia. Cześć, wasz Daniel.